Cześć, to ja, Huskar16. Jest ze mną.
Milan2405.
Dzisiaj chcielibyśmy wam przedstawić nasz serwer. Założycielem jestem ja, Huskar16.
A ja jestem adminem tego serwera.
No, moim zastępcą.
Tak.
Dobra, teraz wam pokażemy całą naszą mapę serwerową. No to sobie tak przelecimy. Mapa jest trochę duża, to nie będziemy tak pokazywać, wiesz, tak wszystkiego. Widzisz mnie?
No właśnie.
Ej, widzisz mnie?
Tak widzę.
No to chodź.
Tak widzę.
Dobra.
Mapa jest spora. Męczyliśmy się nad nią trochę.
No. Czekaj, ile to było? Pół... Czekaj, ile my to budowaliśmy? Nawet nie pamiętam.
Pół roku.
No. World Edit się przydaje. Czekaj, mi się tu czanki nie ładują.
Z 6 miesięcy gdzieś tak było.
O. Dobra, no to tu. No, no patrzcie, no, tu.
Serwer jest niestety Hamachi.
No, podam całe Hamachi w opisie. Serwer zawsze jest na wszystkie, jak powstanie nowa wersja Minecrafta, zawsze jest na tą nową wersję. <clears throat> No nie wiem, jesteśmy już przy ośmiorniczce, to chyba teraz kończymy.
Budowana by Milan 2405.
Tak. Ło! Padłem. Help. Topię się, no.
Wejdź do śmiarnicy i kończymy już.
No dobra, na tym kończymy. Cześć, do zobaczenia na serwerze.